Brrr, ale się zapuściłem, włosy mi rosną, kuźwa. Brałem fantastyczne moje skarpetki. No, jesteśmy gotowi na święconkę.
Wojtek?
Samochodem.
Samochodem.
Samochodem tylko. Hehe.
Weźcie koszyczek.
Ja. Bardzo ładne. Pierwszy dzień wiosny chyba. Taki w Polsce prawdziwy. Nie wiem. Ja jedź, maszyna jedź. O, no tak, te nie były domknięte. No cóż. Już możemy jechać?
Siadaj, nie
Kiedy ostatni raz prowadziłaś?
Nigdy. Nigdy zamknij drzwi, zobaczysz, czy te były.
Boże, Magda. Ja już się boję jechać z tobą. Jest koszyczek. Przynajmniej jest coś święconego. Będzie. Zobacz, ktoś traktorem przyjechał.
W środku stoi traktora?
No ja nie wiem.
To miałam przejechać.
Genialne. A wiedź tam już.
On jedzie.
Traktorem na święcenie, nie?
Wojtek, daj mi portfel. A gdzie jest twój telefon? No daj twój. A czemu? Dzwonię do babci. Babcia co miała przed chwilą? I co powiedziałaś?
Boczek.
Pojechaliście.
Mogę boczek?
Daj to. Bramę zamknij, tak?
Tak.
Bramę zamknij, wyjdź z pieska, muszę to powiedziesz, że się zapytać.
No proszę, proszę.
Jak było fajnie? Jak było fajnie? Jedziesz chwilę na dwór?
Nigdy nie byłem na takiej imprezie. Co to jest w ogóle? Kot, tak? To ma być kot? Kot? Co to ma być? To ma być kot? To ma być kot w ogóle? Co to ma być? Nie nadaje się. Bestia. Bestia. Bieganie z hemoglobiną 5,7 to nie jest dobre rozwiązanie. Siema, <clears throat> mam trochę burdel w pokoju, muszę go posprzątać i idę robić wielkanocną sałatkę warzywną. Dobra, ogarniam.
Już mniej więcej posprzątane. Nie? Już wam zaraz pokażę. A, opa. Jest super, nie? Tutaj takie piękne, ładne wszystko, nie? A tutaj <laughs> tutaj trzeba jeszcze dopracować to. Skończyliśmy. Wygląda to jak trochę plac po wojnie. A to wszystko. Ale jestem głodny! Kurde! A, idę jeść. Idę. No siema, więc ja wam życzę wesołych świąt. Ja będę jadł już tą sałatkę, bo jestem bardzo głodny. Wesołych świąt, smacznego. Do zobaczenia, pa pa. Chyba tą porę, chyba coś za grubo pokroiłem.